Małe dziewczynki uwielbiają się przebierać za księżniczki. Ale za co przebierają się małe księżniczki?
Za zakonnicę!
Przynajmniej ta mała hrabina. Poznajcie Ulę.
Serio myślę, by zostać zakonnicą i lubię też wdrapywać się na wszystkie drzewa. I to nie tylko w tej ogrodzie. <laughs>
Hrabino, może lepiej partyjka szachów.
Ojcz, dostał ślepianek nie tam, gdzie celował, ale gdzie go Bóg sam pokierował. Hihi.
Hrabino.
Mmm, siostra. <laughs> Urszula, Urszulanko. O, i tak już od dwudziestu lat z kawałkiem. Ale śmiało naprzód po drodze świętości, bo choć nie jest to wcale legalne, od dziś będę w Rosji szmuglować wiarę. Jest Świątek kazał nam przekazać, że możemy choćby w różu paradować, byleby się tam dostać. A że papieżowi odmówić nie można, więc od dziś będę różowa i bardzo pobożna.
Niestety, hrabino, złe wieści. Wojna.
Więc znów wyjadę. Widać Pan Bóg chce zdobyć i Skandynawię.
Nie męczy się tak siostra?
Uśmiech jest wypoczynkiem, ale marzy mi się dom z kominkiem w Polsce, pełen nowych urszulanek.
I w prezencie hrabina dostała zamek.
Od samego konsula Norwegii.
Właściwie nie zamek, ale dworek w Pniewach pod Poznaniem. Pozostało więc tylko zaprojektować habit.
<laughs> Więc zrobię wszystkie siostry na szaro. No i tak już jakoś zostało.
Watykan przyklasnął na nową ideę, a Ulę nagle Pan Jezus z Rzymu przyciągnął do siebie. Wysoko, nad chmury aż do nieba, czego zawsze tak mocno pragnęła.
Bądźcie mi w dobrym humorze! Modlę się za was, dzieci moje, tak gorąco jak umiem. Miejcie serce jak Jezus. Kochajcie cudnie.
I nasza Urszula wciąż modli się z nieba o wszystko, czego nam tak bardzo potrzeba. A wszystkie jej fanki, szare urszulanki, serca poruszają i sto lat śpiewają.